Cześć! Dzisiaj będzie o książce, z której jedno zdanie mogłabym, jeden fragment, mogłabym sobie wytatuować na czole. Jak dobrze wiecie, o tej książce nie wiedziałam zbyt wiele, jak ją zamawiałam. Znałam autorkę i po samym tytule właściwie domyślałam się mniej więcej, o czym jest, ale na informację z tyłu okładki przeczytałam tak i to tak pobieżnie w trakcie filmiku, który dla Was nagrywałam. O czym jest ta książka? Dwie siostry bliźniaczki zaczynają studia. Z wyglądu są identyczne, bo bliźniaczki. Ale z charaktery totalnie różnie. Jedna chętna do nowych doświadczeń, poznawania nowych ludzi, po prostu czerpania z życia pełną garścią. A druga, czyli główna bohaterka, Kat, jest raczej, niektórzy nazwaliby ją dziwakiem. Wycofana ze strachu przed na przykład spytaniem kogoś, gdzie jest stołówka, wolała wcinać słodycze u siebie, żeby jakoś funkcjonować. I właśnie ta dziwna siostra staje przed faktem takim, że po raz pierwszy w życiu będzie mieszkała oddzielnie ze swoją siostrą, tą, która ją powiedzmy pobudzała do życia. Bo ta powiedziała basta, mieszkamy w różnych akademikach z różnymi ludźmi, żeby właśnie jak najlepiej korzystać ze studenckiego życia. I książka jest o tym, jak sobie ta główna bohaterka radzi. Zresztą jak też ta druga siostra, jak inni wokół sobie radzą, tata i w ogóle i tak dalej. Przypominała mi początki moich studiów. Wiele razy odczuwałam coś podobnego. Na przykład na pierwszym roku mieszkałam w takiej suterenie, praktycznie na ulicy, gdzie było tam 4 najpopularniejsze kluby w ogóle w Krakowie w tym czasie. Nie wiem, na pewno słyszeliście, schody się tam później zawaliły i tak dalej. W każdym razie, jak zapadał zmrok, to bałam się tego totalnie. Nie wychodziłam z mieszkania, bo to po prostu mnie tak paraliżowało. Więc Kat bardzo przypomina mnie na studiach. No, z taką nieśmiałością. Bardzo się cieszę, że ten film teraz zamieszczam po nie zeszłotygodniowym, ale po odcinku sprzed 2 tygodni, kiedy zachwycam się Harrym Potterem, bo właśnie historia Kat jest bardzo podobna, to znaczy jest tam fikcyjny Harry Potter i fikcyjne w ogóle przygody, ale bardzo zbliżone do tego, co my odczuwaliśmy, my przeżywaliśmy, czym my się jaraliśmy. Ja mam u siebie w szafie pewnie kilka fanfików Potterowych, których nigdy nie opublikowałam, bo takie żenujące głupie były. Ale chodzi mi o to, że wielu z nas robiło to, co ona, chociaż ona to robi na dużą skalę. Co rozdział, między każdym rozdziałem jest krótki fragment tego jej fanfika, który w jakimś tam delikatny sposób nawiązuje do wydarzeń następnego rozdziału. Świetny pomysł.
Co jeszcze ciekawsze, poznaje się tych bohaterów między tymi krótkimi wstawkami, chociaż ja szczerze powiem, nie przepadam za takim czytaniem takich wstawek w książkach. Ale tu jakoś tak, no co drugie zdanie udało mi się przeczytać, więc to i tak dla mnie dużo. Autorka chyba właśnie w tym miesiącu wydała w Stanach książkę, która jest oparta na tym fanfiku. W sensie też nazywa się Rób swoje i dotyczy właśnie przygód Simona i Baza. Polecam wam bardzo. Nawet mi się chyba bardziej podobało niż Eleona i Park. I śmiałam się, też było mi smutno w niektórych fragmentach, raczej nie płakałam. Nie, raczej nie. Myślę, że jeżeli na przykład byliście potteromaniakami, albo jesteście, bo tym przecież chyba się jest zawsze, to myślę, że wiele rzeczy odnajdziecie wspólnych właśnie z losami Kat. I zresztą pozostałych bohaterów też, bo powiedzmy ten ichniejszy Harry Potter, czyli Simon Snow, no jest czymś powszechnym. Tak jak Potter, nawet dla tych, którzy Pottera nie czytali, też jest znany. Każde dziecko na świecie zna ich jego imię. A, i pewnie jeszcze jesteście ciekawi, jakie jest to zdanie, które chciałabym sobie wytatuować na czole. Żyli długo i szczęśliwie, a nawet samo żyli długo, nigdy nie jest kiczowate. To najszlachetniejsza i wymagająca ogromnej odwagi rzecz, na jaką mogą zdecydować się dwie osoby. No i co? To by było na tyle.